Witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na film o tej oto oscylacyjnej szlifierce taśmowej. Lecimy. Ostatnio tak chodząc po warsztacie zastanawiałem się, szukałem, o czym jeszcze Wam tutaj powiedzieć, o jakim sprzęcie i myślę, że taka szlifierka to jest naprawdę fajny temat i warto tutaj poświęcić znowu parę minut na omówienie tego sprzętu. Teoretycznie mając jakieś małe elektronarzędzia, jakieś szlifierki typu właśnie Rotex, czy też szlifierki taśmowe, tak zwane czołgi, teoretycznie jesteśmy w stanie zrobić to, co na takiej szlifierce, ale mając prawie metrowy stół, ciężką, stabilną maszynę, dużo powierzchnię tego szlifowania, to naprawdę otwiera nam znowu kolejne jakieś tam możliwości i pracuje się zupełnie, zupełnie inaczej niż z małymi elektronarzędziami. Podstawowy parametr to jest, właśnie, bo jeszcze nie powiedziałem, jak się to nazywa, to jest też producentem, czy też marką, może marką, jest Maschinenmarkt KS, model KS150. Czyli ten 150 to jest parametr podstawowy w takiej szlifierce, czyli szerokość taśmy, o, ale weszło. Szerokość tego papieru ściernego, który tutaj nam wędruje, jest 150 mm. Kolejną rzeczą ważną w takiej maszynie jest na pewno wymiar tego stołu, na którym możemy położyć nasz obrabiany przedmiot. I tutaj mamy 850 mm na 300. Stół jest żeliwny, naprawdę ciężki. Jest tutaj też rowek teowy wycięty, po którym chodzi nasza przykładnica kątowa, bez której ciężko byłoby tutaj pracować. Przykładnicę ustawiamy, blokujemy na zadanym kącie i przykładnica tak naprawdę jest dla nas miejscem podparcia naszego materiału. Chcąc robić coś pod kątem 90 stopni, do przykładnicy, do papieru i wtedy dopiero pracujemy. Utrzymanie tego z ręki jest takie średnio dokładne. <laughs> Tutaj praca na tego typu szlifierkach jest bardzo, bardzo szybka. Jeśli mamy ostry papier, agresywny, dociśnięcie lekkie materiału i po prostu milimetry nam schodzą tego materiału w oczach. Tak więc to jest jeden stolik i ten stolik mamy możliwość regulacji jego. Tutaj są na dole dwa dociski, które luzujemy i możemy sobie ten stolik podnosić lub opuszczać o 85 mm. Dam go na razie trochę niżej. Zablokuję. Kolejną rzeczą bardzo ważną w tego typu maszynach jest oscylacja pracy samego agregatu wraz z tymi rolkami prowadzącymi oraz oczywiście z papierem ściernym w stosunku do naszego stołu, na którym kładziemy, na którym prowadzimy materiał. Dzięki czemu szlifując coś, kiedy dociskamy ten materiał do papieru, on tak naprawdę wykonuje, ten papier wykonuje w tym momencie tak jakby falę. Nie zaszlichca nam się jeden paseczek papieru. Oczywiście wydłuża to żywotność tego papieru, no i nie przypalamy samego materiału. Lecimy dalej. Kolejna śruba, którą odkręcę, to jest mocowanie w tym miejscu. No i tutaj widzicie rzecz genialna, czyli pochylanie całego tego agregatu. Mamy do dyspozycji 90 stopni, bo pochylamy to od 90 do 180. No i jeśli zrobimy sobie to zupełnie na płasko, to mogę na razie odsunąć. Wtedy możemy szaleć. Tutaj jest kolejna taka przykładnica, która zabezpiecza, żeby ten materiał gdzieś tam nam nie wciągnął. Możemy sobie tutaj go oprzeć. No i tutaj możemy już szlifować równie dobrze na płasko jakieś elementy. Dobra, wracam z powrotem. Oczywiście po ustawieniu tego na 90 stopni wypadałoby sprawdzić kątomierzem, czy te 90 stopni faktycznie jest zachowane. Po lewej stronie maszyny, tuż obok wałka, mamy kolejny stolik. Jest też śruba luzująca, na którym możemy sobie ten stolik podnosić wyżej. Jeśli oczywiście ten kawałek na przykład papieru mamy już zniszczony, możemy sobie go podnieść wyżej, żeby szlifować tylko w tym miejscu. No i tutaj mamy możliwość szlifowania krzywoliniowego. Ten wałek jest średnicy 100, chyba gdzieś koło 105 mm, więc z takiej średnicy możemy sobie elementy tam wyszlifować. No i ten kawałeczek to jest jedyne miejsce, gdzie możemy wyszlifować coś niewielkiego, ale wypukłego. W tym miejscu sam papier się nam ugina, przechodzi on z rolki na tą podporę płaską. Zastosowany tutaj silnik w maszynie ma moc 2,2 kW, Jest zasilany na siłę, czyli na 3 razy 380 V. Nad silnikiem to pudełko to komora odsysania. Tutaj jest podłączony, na wyjściu mamy króciec 100 mm, więc ja tu musiałem zrobić małą redukcję później na 120. Sama maszyna też, jak już mówiłem wcześniej, waży dość sporo, bo 150 kg. No to pewnie przez te elementy żeliwne. A prędkość przesuwu tej taśmy szlifierskiej to 16 metrów na sekundę. Na dole mamy jeszcze taką małą szafkę na jakieś tam akcesoria czy papiery, które możemy tam trzymać. I tutaj tak sobie myślę, że może jeszcze pokażę Wam krótko, jak taki papier zmienić. Zabieram się w takim razie do roboty. U góry dwie śruby dociskowe, które trzeba zdjąć całkowicie. Usunąć też trzeba taką podporę na końcu. To trzeba wykręcić. Zdejmuję również tą osłonę samego odciągu. I teraz wystarczy poluzować dwie śruby dociskowe z tyłu, aby zdjąć jeszcze jedną blachę. Teraz luzujemy tutaj naciąg i nasz papier mamy ściągnięty. Ale to wiecie co? Bo ten papier nie jest aż tak jeszcze zniszczony, ale pokażę Wam jeszcze od razu, jak ten papier można w prosty sposób odnowić. On jeszcze tutaj popracuje trochę. Na samym końcu jeszcze tutaj na tym wałku lewym jest śruba regulująca, tak żeby ten papier w czasie pracy nie zjeżdżał czy na dół, czy do góry. Mam pracować na środku, więc tutaj ta śruba się znajduje po tej stronie. Dobra, zakładam to z powrotem. Tu jest ok, tu jest ok. Naciąg kręci się w odpowiednim miejscu, przesuwa się w odpowiednim miejscu. Mogę tu pierwsza ląduje ta osłona z tyłu.
Ok. Osłona. Jeszcze jedna śruba z tyłu. I wszystko gotowe. I teraz jak odnowić taki papier? Obniżę to sobie tylko jeszcze stolik na maksa w dół, żeby mieć dostęp do całego papieru. I tutaj w ruch idzie taka oto kostka ścierna. Powiem szczerze, nie do końca właśnie wiem, z czego to jest zrobione. Prawdopodobnie jest to jakaś guma lub żywica, ale zobaczcie, jak to się spisuje w działaniu. To, co się zetrze, jest jak gumka do mazania, taka naprawdę dobra. Czyli to, co powstaje, to jest taka miękka guma, więc prawdopodobnie jednak jest to z jakiejś gumy wykonane, to ścierniwo. Ale jak widzicie, efekt jest, myślę, że od razu widoczny. No i faktycznie się to sprawdza. Producent podaje tego ścierniwa, że przedłuża on żywotność papierów czterokrotnie. Ja tak naprawdę jeszcze tego papieru nie zmieniałem. Co jakiś czas czyszczę ten papier i cały czas on pracuje u mnie. Myślę, że jeszcze na koniec tego filmu warto wspomnieć o bezpieczeństwie pracy na takich szlifierkach taśmowych. Zasada jest jedna.
Papier porusza się w tamtą stronę. Materiał, który obrabiamy, dociskamy i dociskamy go zawsze z jednej strony. Z tej. Czyli w razie, jeśli ten materiał nam wyrywa, powiedzmy, ta taśma, ten materiał obraca się wtedy w tą stronę i nasza ręka jest bezpieczna, możemy to sobie spokojnie zabrać, zdążymy, nie ma problemu. Natomiast jeśli pracujemy i dociskamy ten materiał z tej strony, no wtedy jest problem, ponieważ w razie wysunięcia, w razie wyrwania tego materiału obrabianego przez papier szlifujący, on leci nam w tą stronę, a nasza ręka, którą dociskamy, ląduje na taśmie. Jeśli ten papier jest ostry, agresywny, mamy wtedy całą rękę zdartą, mega bolesna, nie polecam nikomu. Dlatego pamiętajcie, dociskacie z tej strony bezpiecznie, nie ma żadnego problemu. No i cóż, moi drodzy, myślę, że to chyba wszystko, co wypadałoby powiedzieć na temat takiej maszyny. W takim razie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!